Do Krzyżnego, ale, ale, to,
Ale nie dam rady.
No, to jest kawał drogi.
To jest kawał drogi, to dojście.
Od Zawratu pan szedł. O, ja nie Od Zawratu pan szedł.
Tak jakoś tak nie
Podziwiamy.
Przez Kozi Wierch. Super.
Doki zaparły nam dech.
No, forma jak trzeba.
Ale
A w tą stronę pani się popatrzyła na Dolinę Pięciu Stawów?
Pan jakiegoś sportowej kultury albo coś? Nie.
Nie, po prostu cały czas rowerem.
Pije bimber. Pije bimber.
Cały czas rowerem jeździ. No.
Cały czas jeżdżę rowerem, ale przed tym, bo tu te góry tak zacząłem w siedemdziesiątym roku. No to już tam prawie mamy wszystko, mam wszystko, nie?
Skrajny granat.
Z tych, z tych naszych.
Mhm. I pan Marian. Od Zawratu idzie.
Ale- Ale no to, to, to do tego to taką specjalną zdrowo się odżywiam przede wszystkim. I ćwiczę sobie, w takim mieszkam w Kaliszu.
Nie piję.
Nie piję. Park przyjaźni i robię dziennie, teraz przez trzy miesiące robię dziesięć kilometrów dziennie spaceru.
Super.
Jakie nie pijesz? Obiecałeś mi piwo.
No dzisiaj, to dzisiaj to po secie
Do dzisiaj
No,
od razu, jak to
Do dzisiaj nie pił.
A nie, no No, do dziś nie pił.
Do dzisiaj nie pił.
A jak wieczorem w bloku mieszkam na parterze,
Jaki nie pijemy?
No.
to czwarte piętro jest, jak już się wszyscy położą, to wy- wychodzę z drzwi i na czwarte piętro raz, dwa, cztery.
Pierwsze piwo to wchodzi nosem.
No tak, można zrobić darmowy trening po schodach, no nie?
Pan z Kalisza jest.
No to nic, powodzenia. Trzymajcie się.
Powodzenia.
Nie żegnaj się, zaraz nas będą, zaraz nas będą dublować znowu, nie?
Trzymajcie się.
Ten, za- ten zdąży zapalić, ten nas wyścignie.
Słuchaj,
Żółty jest.